Cześć, cześć wszystkim i witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak przełączać się między trybami 3D w słuchawkach HyperX, Cloud lub BTS. Więc najpierw upewnij się, że Twoje słuchawki są włączone i podłączone do Twojego telefonu, komputera PC lub MacBooka za pomocą kabla. Teraz tutaj na lewym nauszniku mamy ten przycisk 3D. Aby przełączyć się między tym trybem, powinieneś przytrzymać ten przycisk, więc przytrzymaj. Teraz mówi 3D, jest wyłączone. Wcześniej było włączone. Teraz jeśli przytrzymam, włączam 3D ręczne i mówi 3D ręczne. Teraz jeśli przytrzymam, włączam 3D automatyczne. Zaczynamy, a ostatni to pierwszy preset. Więc to po prostu 3D. Bez śledzenia ruchu głowy. To wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli uznałeś to za pomocne, rozważ subskrypcję kanału i zostawienie lajka pod filmem. To dla nas naprawdę ważne. Do zobaczenia później.